Dzisiaj Preston jeden cztery jeden zero, czyli bro, blo, blomity.
Mi.
Blomity.
Siema, dzień dobry.
A dzisiaj pogramy sobie w Apex, a znaczy jest jeszcze Bartek siedem cztery siedem, Patryk, Patryk, Enigma Max.
Zacznij po prostu na
Siu.
Witam.
I to wszyscy?
Ale mi to jak podskakuje. Siu, jak ma Ferrari.
Chyba tak. Dobra, to czekajcie, ja zacznę swój odcinek. Hops. Znaczy ja robię, norma ja robię normalne odcinki.
Au! Au, ale gnój!
Ja, ja nie robię live'ów.
Ale gnój.
Ogólnie wszystkiego nie musimy komentować, nie?
Czekajcie. Dobra, jesteście gotowi? Bo będę zaczynał.
Hmm?
Na trzy, dwa, jeden.
Ogólnie jeżeli Bartek e, schodzi na dół, to nie musi tego komentować, bo to można zauważyć.
Siema, siemaneczko, z tej strony Max i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy
No dawaj go do mnie.
X D.
Apex Legends. W dzisiejszym odcinku Apex Legends zagramy sobie z Czaszkownikiem
Może powiedzieć, że na przykład e, zaraz schodzimy na dół.
Siema.
i z panem Patrykiem, który nie ma mikra. I jeszcze na imprezie są e, dwóch gości, którzy praktycznie są moimi znajomymi, czyli Awe Bartek, tak to się nazywa, i Preston, który mnie wycieszył, więc go nie będziecie słyszeli.
Siu!
Jak zauważyliście, ja sobie
Ogólnie się...
U, ja, ej, a ja dropnąłem do kryptu światłowód.
dalej gram moim.
Skórkę światłowód.
No to spoko. Oh. Jak pamiętacie, z, z ostatniego odcinka robiliśmy challenge pistolet.
A ile masz zabić?
Tylko pistolet challenge i wyleciał źle, ale mieliśmy piąte miejsce i zdobyłem nowy poziom.
A ja wina dzisiaj miałem.
O, to brawo.
<laughs> Drugiego.
Niestety widzowie, jutro nie będzie odcinka.
I ten. I też będziemy grali e, na przykład z ten.
Albo może będzie odcinek, tylko że z Pokémon Go, bo niestety wyjeżdżam do Polski.
Nie wiem co.
Gdzie wyjeżdżasz?
Do Polski, do żar.
Aj.
Dobra.
O ja, ja, to, to, to.
Robię rzeczy.
Ajaja.
Box. Ja oczywiście biorę post moją
A? Ktoś
Kaust...
ulubioną postać.
nowego mi zakradł się.
Kaustika.
No jak? No, ja zawsze trochę sobie lubię.
U mnie wcześniej był nowy, był Nick Nowak.
A co? To jest...
Ha, jesteś nielubiany.
<laughs> Jak to drzwiami nie możesz wyjść? E...
Ej, ja nie, ja, ja ich nie zabiję.
<laughs> Jaki nie fair.
Aha, no to mogę tory robić.
Tu.
O. Cholera, miałem dzisiaj sobie pa paznokcie obciąć. Znaczy, obciąć.
<laughs> Tu, tu. Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie?
No gdzie? Tu.
Typy! Nie! A.
Ja sobie poleciałem na innego mapę.
Ej, nie no.
I nie wiem, jak to zrobię, ale może zrobię odcinek, praktycznie cały odcinek, czyli dwadzieścia cztery godziny granie w naszego pięknego Pokemona.
Au, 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 au!
A co, ty już giniesz?
Nie, ja wygrywam! Lepszy jestem!
O, brawo!
A masz.
Ej, poszuk- poszukacie mi Prowlera?
Ogólnie to najlepiej sobie e, trochę tak,
Bo mam przełącznik ognia. Bo Prowler to jest moja ulubiona broń.
nie wiem, co słyszycie na live'ie, żeby trochę tak gałką robić, bo
Au!
O god fucking damn it, really?
wtedy on się wyrabia na tych zakrętach nieznośnych.
Za dużo ich było.
A ile ich tam jest?
Dwóch.
Jak chcesz też komik, to możesz to też sobie pobrać i te będziemy
Dwóch?
Nie, ja nie.
pykali.
Ja nie, ja nie.
Krosy, ałau.
No to...
O kurwa, oni serio tu się fajtują mocno.
Hogaty na plecach.
Tam.
Masida?
Leży.
Dobra, walniemy się.
Uważaj! Tu jest! Ginie! Ała. Ale fajne.
Kurde. Miałem dwa pistolety, nie?
A, numer czterdzieści sześć.
Ale gówno.
dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć.
Zła ta gra jest, nie lubi mnie.
Ej, a no właśnie, skąd wiedziałeś?
Czekajcie, e, e, widzowie, za to muszę coś zrobić.
Eee, e, coś się wykasowało. Dostałem od...
Andrzej, jakim cudem masz tyle odznak takich i masz zabitych pięćdziesiąt osiem, masz jednego wygranego i zabójstwa pistoletem siedem.
Odwołałem się z wyścigu. O mój Boże.
A ja mam trzech zabitych, zero wygranych. A nie, to nie na tej postaci. Na tej. Mam dwadzieścia siedem zabitych, dwa, dwie wygrane w sezonie. Ha, w swojej mamie. <laughs> Ale gówno. A nie, to jest fajny skin. To też jest taki fajny skin.
O!
To jest gówno skin. To jest gówno skin taki o. To też będzie gówno skin. To jest fajny skin. To też jest fajny skin. To też.
No i teraz może być taki.
To, to nie. I to też nie. To, to, to jest najlepsze. Nie, to, to, to jest fajne. To, no nie, to też nie. To tak, tak, nie, nie.
Tak. Egzekutor tak. Nie.
Gdzie to?
Tak, nie. Tak. I to znaje się tam te, nie. Tu. Wizjocielka, nie. Nie. E tu. Tak. I tak.
Ej, czemu nie mogę nic wyciągnąć?
Tak. Tak. A, bo cię gra nie lubi.
Chciałbyś.
<laughs> Chciałbym. <laughs>
A mnie wszystkie gry lubią.
Mnie też.
Lubię jak słoneczko. Dlatego dali mi dwa i pół miliona do kita. Bo ta gra mnie kocha.
No to... Czemu mu... Czemu mu wentylator z dupy wystaje?
Mm.
Ale jak trzeba wyjść z tego domu, bo nie rozumiem.
<laughs> Mama dziękuję.
A dzień dobry, też będę zaraz, e, też zaraz będę live, tylko z tego, z, z, N T, z G T A, o ile mi się zrobi, albo z dla mnie nielubianej gry, czyli z,
<laughs> Apex. Odblokuj. Za czterysta. A nie, legendarny. Za tysiąc dwieście. Chyba was coś boli.
czyli z T S M.
A ile mi... Ej, ciekawe ile mi zostało do G T A właśnie. Cztery minuty.
A to się szybko robi.
No bo ty zacząłeś wcześniej ode mnie grać, dlatego.
<laughs> Mi się robiło to w pięć minut.
Ty masz dobrego neta.
No.
Chyba. No ja miałem cztery gigabajty i pięć megabajtów.
No tak. Ja, ja miałem to samo co ty.
No kurde, nie mówcie, że to zostanę cały czas w tym domu.
Ta, fajne, nie fajne, a nie, czekaj, fajne.
O Jezu, umyjamy się!
Siema Kapi, nie fajne. Co? Eee, zaraz.
O Jezu, proszę, nie grajcie w to, to jest gra dla dzieci.
Postaram.
Nie, ja nie.
A ja też mam The Last of Us, przeszłem całe. Wszyściutko przeszłem.
A ja miałem, ja miałem.
Niedługo wyjdzie dwójka. Niam, niam, niam. I w ogóle Kapi, przywitaj się, bo jesteś na odcinku.
Ej, ja mogę, ej, ja mo... Ej, Kapi, Kapi, ja mogę iść na Fortnite, ale pomożesz mi z wyzwaniami, bo są wyzwania prestiżu. Dobra. Ej, ja mam ze dwóch dość długo.